Dobra.
Hej, siemanko wszystkim, z tej strony Tanas, a to kolejny odcinek z Rocket League z Mafią Solec.
Nie. Cześć, witajcie.
<laughs> I z mister Adamo piętnaście.
Elo, elo.
No, dzisiaj, dzisiaj będziemy lamić.
I akurat się wrobiliśmy. Jo, dawno nie graliśmy razem.
Tak.
W trójkę bynajmniej jeszcze.
To ja, ja zostaję.
Ja jadę, ja się wrócę później.
Pro, semi-pro.
Jak widzicie, biało-czerwone barwy.
Ja lecę na drugą, tak.
Euro musi być.
Tanas mu pro, ale nie gra nic dzisiaj. <laughs>
A oni? O Boże.
Przegazówka. Semi.
Semi pro i pro musimy.
Mają pingi.
No, wciul. Po co wyjebał?
Czemu?
Serio?
Ej, czemu on tak szybko to wziął?
Bo przy, przyspieszył sobie.
Nie.
Chłopaki, zabierajcie to. Dobrze.
Teraz postoisz chwilę?
Mhm. Popatrzę sobie, co się dzieje, jakie akcje wchodzą i tak dalej. Patrz. Nie myślałem, że brama.
Kurde. Adam? Brawo.
Pociągnę na.
A i już tam wchodziłem na słupeczek pięknie.
Adam, twoja.
Adam?
Patrz.
Pięknie.
Na słupeczek wchodzi i...
Mamy szansę na
Uuu.
Aj, sorry.
bramkę, nie wierzę.
Ten jak tu błotem przeleciał, ty.
Uff.
A wracaj tak, chłopaki. Ale wyjebał.
Oj, mi zajebał.
Adam, twoja.
Sorry.
Sasa na szóst.
Sorry, ale za, za, za dużo nitra.
Bolek. O kur...
Ole, przewrotą chciałem. Dobra, wracam się tam Tanasowi pomóc.
Zabieraj to. A tamto nasunęli.
Brawo, Adam. Czekaj.
Pa tam co odjebał.
Szkoda, że prosto w niego.
Tam co na środku odpierdolił.
Przeleciała pierwszego. Brawo, Adam, będzie szła.
Patrz.
No serio, pozdrawiam.
Ja pierdolę. O kurwa. Jest gorąco.
Ja nawet nie wyjeżdżam z niej.
Patrz! Patrz, odjebał jebany.
Ja nawet nie wyjeżdżałem z bramki, bo wiedziałem, że to będzie grubo.
Ja myślałem, że ty nie trafiłeś w ogóle, ty.
Co porobił?
Adam,
Ja myślałem, że on mnie to wyjmie.
Tamten, ja.
Adam, Adam na plecach leżał w ogóle.
Ja na, na plecach.
Dobra, ja pojadę i zaraz się wrócę i cię na zastąpię sobie pojeździć troszeczkę.
No na plecy. Dobra.
Ja lecę na drugą, tak to jakoś.
Jest pierwszy. Dobra, będę wracał, Tanas już jedź.
Idzie, idzie piła. Dobra. Na spokojnie, Adam pod... Kurwa. Ja pierdolę. Taka akcja.
O, poszły chłopoki tam do przodu, kurna, biało-czerwone barwy, tutaj boją się wszyscy Polski.
Fajk, Adam wyjebał piłę.
Glik. Glik powraca z tyłu, uderza tą piłkę. No i niestety ktoś wchodzi.
O Boże. Adam jak mnie...
Uuu, gol.
Ja pierdzielę, czemu nasza obrona tak źle zafunkcjonowała?
Adam... Adam jak mnie w chuja zrobił.
Ja...
Patrz jak, patrz jak mnie Adam w chuja zrobił.
Fajnie pas dam.
<laughs> Myślałem, że to wybije, patrz.
Kurwa chłopaki, gdyby to było minuta wcześniej, zobaczcie, ja bym to
O.
Hmm.
wyjebał. Ale już nie zdążę.
Minuta, sekunda.
Minuta, sekunda. Ja zaraz wrócę.
Ja, ja zostaję na bramce na razie.
Dobra, jadę.
To postój chwilę.
Poszła piła pierdol.
A pojadę po to? Dobra, jedź, jedź, jedź. Jednak.
Patrz, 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 patrz. Ja pierdolę.
Stój tam. Dawaj podanie. W chuj. No je, kury.
Ale mi wybił.
Ale mi zajebał.
A nie mam nitra w chuj.
Moja? Boże, Bolek, serio?
Czemu ty żeś nie krzyknął?
Ja.
Powiedziałem moja.
Ale jak, jak ja już ją dotykałem.
Nie.
A pierdolę.
Sami se wjebali.
Tak zjebałeś. Na wstecznym i chciałeś ją dotknąć? Pozdrawiam cię, kolego.
Ja chciałem ją, chciałem ją wyjebać.
O Boże. No do bramki, no pozdrawiam cię, kolego.
Pierdolę.
Nie no.
Nie no. Kurwa Tanas zamyka.
Jaki gostek.
Krzycz wcześniej, jak
Cholera.
Zostaje.
widzisz, że jadę.
Nie, jakoś widziałem cię tak z boku. Mówię, chyba nie będziesz ją brał, no ale...
Na dziot.
Dobra, chuj się.
Tam pierwszy mecz Adam.
Nadrobi się to.
Ja pierdolę.
Boż.
O Boże, żal.
Boż.
Ja pierdolę.
Sorry.
Każdy zjebał.
Sorry, ale, ale nie wiem, co to było w ogóle.
Ja.
Odbiło mnie na tym w bok.
Każdy zlał.
Ale pompa.
O Boże, ten koleś, ten koleś się tak ucieszył, ja już go widziałem, jak on nitro tu puszczał.
Hmm.
No ładnie, ładnie.
Pozdrawiam serdecznie.
Jadę.
Dobra, jedź, ja już stoję do końca teraz.
Boże, mi zlagowało internety.
Kurwa. Bo nie mam nitra nic. Czy może trochę. Mnie wyjebał.
Co tu się dzieje, co tu się dzieje, drodzy państwo?
Emocje jak na zbraniu.
Irlandia
Tanas?
Boże.
Aha.
Nitro kurwa.
Bolek.
się ma się wypierdala, nie? No i teraz, chłopaki, nie we dwóch.
Zobacz, zobacz, jak go pięknie pierdykłem. Tylko szkoda, że za daleko poleciałem.
Teraz na... Teraz.
Pięknie Tanas.
Brawo, Tanas.
Easy goal.
Brawo, Tanas.
Jest. No idziesz porobieni.
Porobieni kurna dziot.
My z Tanasem tak jak dwa dziki już.
Taką... O kurde, Tanas, powiem ci jedno, że naprawdę pod,
Kapelusze.
Aż tutaj...
pod kapelusze z głów.
Kapelusze z głów, kurwa.
Powiem ci, kurwa, a zdjąłem halogen.
<laughs> Zobacz, zostaje.
Ja założyłem.
Jadę,
Dobrze,
Patrz jak jebany.
jadę w to.
Bolek.
Czekaj.
Jakbyś mi dośrodkował, bo ja jestem bez nitra, więc...
Ajajaj, śminąłem, fajne to.
O lala.
Patrz, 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 patrz.
Nie miałem nitra, sorry.
Ja pitole. Chłopaki, wracajcie. Pojechałbym na to chętnie.
Sorry.
O kurwa, jakie lagi.
Trzeba się wracać.
Dobrze, Adam.
Czekaj, czekaj. Gdzie to jest? Ja nie widzę, co się dzieje. To tysiąc pingów.
Save.
<laughs> Nie no, mało masz pingu.
Ale mi się coś lagowało, nie?
pięćdziesiąt dwa.
Najgorsze jest to, że zmieniłem nitra, co jest?
Ajajaj, jaki strzał piękny.
Ty peka.
Ja pierdolę, ale bym na to szedł. Ja pierdolę, mogłem na to iść.
Szkoda, że się wyjebałem na plecy.
Ja jebie.
Ja pierdolę, ja tam taki strzał.
Zmieni mnie ktoś?
Zaraz. Jedź.
O, sorry. Nie trafiłem w tego.
Kurwa, się minąłem z piłą.
Bolek, uważaj.
Nie, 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 nie. Taka jak ona się odbije tam po bandach, to... To jedź.
Moja? Albo dobra.
Dobra, nas. Jedziemy, chłopaki, minuta dwadzieścia do końca.
U.
Kurwa, nie wiem, co się z piłą dzieje ogólnie.
Jest,
Dobrze, Bolek.
Patrz.
kurwa, save plus sześćdziesiąt. Clear bill, o Jezu, ażem punktów najeb...
Kurwa, wyjebałem się na, na plecy.
Ty?
O Boże.
Co to było?
Nic nie widzę. <laughs>
Kurwa, kontra, panowie, kontra, wracamy. Pazdan z buta.
Ci, ci, ci.
Brawo, Pazdan.
Kung fu.
Kurwa.
Wjechałbym w to, ale chuj, poczekam.
Ja też poczekam.
Ja pojadę po nitro.
Jest save kolejny! Pff. Ale tu teraz...
Patrz, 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 patrz.
Jest, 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 jest.
Patrz, patrz. <laughs>
Pięknie, Tanas.
Asysta, jakim cudem asysta jest tak?
Tanas, dwie bramki.
Kurwa, remis będzie. <laughs> Ale pizda.
Tutaj chciałem przestrzelić ją.
Nie będzie remis, wygramy.
Nawet dobrze.
Ano. Patrz. I pił stypeczkę, kurwa.
Bolek jest na bramce, od razu wygramy.
Porobieni.
Semi pro, pro
Dobra, to ja lecę tak trochę.
Jedź, jedź któryś, ja jadę po ten, po nitro.
musi grać. Pro musi grać, ja lecę też.
Ja lecę, ja lecę.
Kurwa, jak wyjebał.
O, sorry. Za
Pole, o kurwa.
Dwa.
szybcy, za szybcy, za wściekli byli.
Ty, nie trafił.
Nie dobrze.
No to całe szczęście, bo ja mówię, że jechałem w ten.
Ja chcę, ja chcę to nitro wziąć. Jest, wziąłem.
Kurwa, wyjebałem się na plecy.
Kurna, ale.
Kurwa, nie mam nitra nic kompletnie.
Zostań, Bolek, poczekaj, poczekaj, Bolek.
Dobrze, dobrze, że to szybko ten, takie wywracanie jest.
Oni chyba nic z tego nie zrobią teraz, zajebiście.
Kurwa, jaki lag był.
No, muszę to wyczekać.
Nitro.
I pierdolnij! Aj, aj, aj.
Nie, nie z tej strony byłem, ale i tak dobrze wyszło.
Gdyby któryś to tak... Ale poczekaj, stój, stój Tanas. Adam, tylko nie za mocno.
O kur... A wiesz o tym, że gdybym mogłem to włożyć, mogłem to włożyć.
Kurwa, ale zajebał przecież nikt. No ty
Kurwa, jaki lag był.
Gdybym...
mogłeś włożyć.
<laughs>
Patrz!
Kurwa, chłopaki, sekund.
Ja pitole.
Się minął tam.
No.
Będzie, będzie overtime.
Kurwa, pojechałbym w to, bo mam nitro.
Będzie dogrywka w chuj.
Nie, dobra, nie jadę.
Mówiłem, że będzie dogrywa.
Ach. Będzie dogryweczka.
Dobra, jadę po nitro, wy
Jadę.
Ja zostanę.
jedź, jedź, jedź któryś, ale jeden z nich stoi, ja zaraz zmienię go.
Jadę na piłę. Jadę, jadę. Pojebali w chuj.
Bolek?
Kurwa, musisz ty. Dobrze, ja już jestem na bramie.
Dobrze.
Nie, bo ja byłem,
No dobrze.
Ja wyjeżdżam.
strasznie się cofałem. Podbij.
Aj, uwaga!
Kurwa.
Ona do nas
Ja
Nie, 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 nie
leci.
nie mam nic.
wejdzie.
Wiem, ale z, z daleka trochę inaczej widać. Tanas, zrób to, co
Kurwa, Tanas nie tak.
Wiem.
potrafisz.
Dobra, Adam, tu zostań. Wiedziałem.
Chciałem w ogóle coś wykombinować. Tanas, dobrze.
Brawo. Wyjeb to.
Boże.
Powoli, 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 powoli. Teraz. No już w ostatniej chwili.
Czyli po nitro jadę.
Tanas, kurwa, co ty jebłeś Adama?
Nie. Ja byłem po nitro.
Nie wiem. Nie wiem, ale było nieciekawie.
Okej. Uważajcie, bo oni się tylko czają.
Kurwa, jak się...
Jest, brawo.
Ole boom!
Kurwa.
Co zrobił?
Jedź, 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 co tu się wydarzy, co tu się wydarzy.
Kurwa, nie wiedziałem, w którą stronę jadę, ty.
Tamten na bramce, proszę państwa, lewą flanką.
Rozjebałem go.
Boom, szakalak.
Zostaw.
Dobra.
Adam zajebał, wchodź w
O, o.
Patrz.
to któryś.
Kurwa. Adam twoja.
We dwóch, nie we dwóch, jeden ma sobie.
Sorry, nie mogłem, nie mogłem, nie mogłem, nie mogłem.
Adam.
Ale taki spokój nasi tutaj zachowują.
Zobacz, jakiego loba. Odbicie.
Dawaj. Pierdolę.
Tanas tam.
Się bawię, jak się tań tańcuje z nimi jak Cristiano Ronaldo.
Kurwa. Ja chcę jechać na...
Kurwa, tańcuje, że oni zapierdalają na bramę.
Ja chcę na piłę jechać, to kurwa nie. Bo wyjebie ktoś.
Dobrze, bardzo dobrze, Boluś.
Dobrze, zajebiście.
Niczym, kurna, Gareth Bale.
To jest za słabo, bo mogłoby fajnie wchodzić.
Kurwa, jaki lag był. Ja pierdolę.
Ach.
Tamten się wjebał na flankę.
I chuj.
Uluju.
Zostaw.
Dobra.
Puść ją.
Aj, nie trafiłem.
Dobra, ja lecę po nią już spokojnie, panowie. Easy.
No tak, kurwa, lecisz właśnie z boku. Patrz, kurwa.
Poleciałem. Dobra, było blisko. Było blisko, jednak tak daleko.
To... A kibice ożywieni. O ja pierdzielę, co za idioci tam.
Fuj. Adam. Kurwa.
Nie, jeden musi czekać.
Ach, chciałem wybić. Dobra, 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 Bolek, twoja. Wyjeb ją jak najdalej.
Nie, nie, nie. Musi Tanas, dobrze, bo ja nie wychodzę w takie, bo szkoda tylko.
Aha, dobra, dobra, easy, nie ma problemu.
E, nie lubię w takie wychodzić, bo najczęściej nie trafię.
Tanas, weź ją, weź ją. Twoja.
Że miał nitro, to on wziął.
Okej, nie ma. Nie, nie ma, nie ma problemu.
No, oni się, oni się pogmatwają, zobacz, oni...
O, Bolek.
Nie, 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 ja nie wychodzę. Czekamy.
Wiem, wiem.
Tu musi któryś wejść.
Na nas.
Jadę na piłę. Kurwa, jak wylecę, poszła po bandzie.
Uluju, to jest najgorsze. Dobra. Stanąłem na linii, bo mówię, nie ryzykuję niczym.
Bo sorry. Chłopaki.
Kurwa, wreszcie, wreszcie mogę się w takim meczu popisać trochę.
Ma, o Jezus, za daleko. To jest strzał z niczego.
Ja pierdolę lagi, tylko nie to, jak któryś wróci.
No, no ważne.
Jak któryś lepiej będzie tu z tyłu.
Czekaj na razie. Sytuacja jest pod kontrolą.
Dobra, dobra.
O ludzie, jak mi się ta piłka do dupy odbiła.
Bolek, Bolek, Bolek.
Ja pierdolę na lagach.
Bolek, proszę cię.
O.
Kurwa, ja...
Mistrz.
Co jest?
Epic, epic save na lagach.
O Boże, trzysta pingu.
Patrz, patrz, patrz.
Tanas.
Ty, trzy... Save mi się tak zbugował, że trzy razy dostałem. Ty, bo trzy razy dostałem save'a. <laughs> Jakim cudem?
Się wywala, Kurwa, kto mi tak wypchał? Adam.
O kurwa, znowu ping, ej, ej, któryś tam w razie coś to uważajcie, nie?
Dobrze, dobrze.
Bo może tu nie być...
Ej, chłopaki, chłopaki, kurwa, wchodzi to.
Ej, też będzie wchodzić, wchodzić idealnie na słupek.
Adam? Ja.
Kurna, nie wierzę, jak ten Jerzy z Białowieży mi to wybił.
Ja obroniłem.
Kurwa, boję się jak chuj.
Spokojnie, jest tu Tanas.
O Jezus, ale do dupy ta piłka i gol.
Patrz, jak obroniłem.
Nie trafiłem.
Patrz!
Nie wierzę, nie trafił.
Pierdolnij.
Kurwa. Patrz, leci sama. Ja pierdolę.
Bolek.
Zostaw. Jest! Nie, kurwa, jakie miałem lagi, że mi się...
Ja.
Nie, co ty?
Ja, jak ja mam takie lagi, to...
Dobrze, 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 jest, jest!
Jest! Asysta.
Ale porobiłem, nie wierzę, trzy minuty czterdzieści dwie sekundy męki.
Cztery minutyśmy grali normalnie na... Ja.
Ej, co jest kurwa z tymi lagami, nie?
Ty, ale to jest raz u mnie, raz u ciebie, nie? Overtime goal, ale ładne. Przerzucenie nad całą obroną.
Pierdolę.
To jak, ile punktów miałem, zobacz jak...
Nareszcie.
O ja, no kur...
No bo ty tam trzy razy save'a, to jest sto pięćdziesiąt punktów.
M V P.
Ready.
Ej, co my takie pingi? A nie, to oni. No i
To oni.
Oni, my mamy fajne.
teraz nie wiem czy... Nie, nie wiem czemu.
Ty masz trzydzieści pinga,
No te,
No tak.
więc pozdrawiam.
ale, ale miałem przy, w tych momencie, co miałem lagi, miałem trzysta czterdzieści pingu.
Ready, ready.
Ej, najlepsze było, najlepsze było to, jak kurwa ta piłka widziałem, że leci i mi wyskoczyło na górę, po prawej stronie to, że lagi, nie?
To fajnie się tam bawisz, kolego.
I nagle tak, raz save.
Minęła sekunda, drugi raz save, trzeci save, patrzę, kurwa, trzy save dostałem. Ale za co? To się zbugowało aż, ale dobrze.
No, Bolek cztery save ma.
Mm.
Pozdro. Kurwa, no szybciej trochę, bo nie mamy czasu na pierdolę.
Jo, jo, byśmy porozmawiamy na temat piłki nożnej.
Kurwa, dwa gole.
Ej, szkoda, że nie ma naprawdę takiej, takiej piłki nożnej, że wiesz, takie stare samochody.
Mm.
Ja nie powiem, nie zapomnę, że oglądałem kiedyś, było takie coś w telewizji, jak oni się na złomowiskach yy, robili takie samochody
A, no, no, no.
Mhm.
i się rozwalali. Zajebiste to było, tak mnie to wciągnęło. Lubię, lubię takie gry. Wiem, że jakaś taka gra była, że się budowało na złomowisku, i się rozwalało. Zajebista sprawa. Dobra, ja zostaję.
Ready z nimi. Jadę.
Także nie powiem, jak była taka gra, z chęcią bym sobie pograł.
Jedziesz na nas, to ja sobie polecę nad głową.
Tak, jadę, jadę.
Weź w realu, jak ja pizda by była, tak się zderzać.
Weź, nie wiem, dwa zderzenia i byś leżał.
Ale wiesz, pił...
Mm.
O, a jakaś piłka taka totalnie fajna, wiesz, miękka, duża, jak mniej więcej samochody i fajnie, oglądałoby się to na pewno.
Jeden mecz i trzynaście minut już.
Dobra, leć tam za...
Serio? Tak długo?
No ale chłopie.
No. Bo tamten mecz żeśmy kurwa robili trochę, nie?
Kurwa, nie wierzę, żebyś tak prosto we mnie przestrzelić.
Ja pierdolę.
Co się dzieje?
Bolek.
Olek, uważaj! Gol. Nie wierzę!
Ja pierdolę!
Kurwa, jak, jak dobił, ja pierdolę.
A. Aha.
Dwa razy! Na lagach, ale kurwa na tu na jebanych lagach znowu.
On fajnie to wyjął, co nie? Ale to fajnie to wyjąłeś, co nie? Z linii, ale temu
Patrz jeszcze tu.
Mm.
Ajaj.
prosto pod nogi. No nieciekawie.
Co to, bot, bot wbił gola? Kurwa.
Jadę po nitro, jadę po nitro. Ale kurwa te lagi mnie wykończają, nie?
A, a ja zostaję. Ty?
Jedź.
Ja jadę.
Freestyle.
Jadę po nitro. Na piłę. Kurwa, jak mnie wyjął.
Czemu mam sto pięćdziesiąt pingów? Fuck.
Serio, tak przestrzelił. sto pięćdziesiąt pingu to jest jeszcze do ogarnięcia.
O Boże.
trzysta jest najgorsze.
Epic save, dziwko. I...
Adam twoja.
Serio dostaje się po dwa save'y teraz? Trzy? Ej, ty, to nie jest bóg. Dostałem Saviora, Epic save i save.
No bo za takie coś tak się dostaje.
Adam, gdzieś ty był?
No nie wierzę, nawet we, we troje, bo to nie mogę nic zrobić.
Ja pierdolę. Wszystkich, wszystkich trzech wyjebałem w jedno miejsce.
Kurwa. O, fuck.
No. Dobrze, zajebiście wręcz.
Dobrze, w chuj.
Zostawiam nitro.
Dobra, dzięki. Adam twoja.
Czekaj.
Ej, wyszedł od nich. Pusta brama. Wieb to.
Jak wjebał sam? Nie wierzę.
Nie.
Nie wierzę, tak było.
O, ja pierdolę.
Serio.
Wyjebałem.
A pie... już jest u nich.
U.
Niech chuj idą znowu. Nie, tylko nie bandy. Jest, kurwa.
Boże.
Wyjebcie, bo mnie nie ma.
Dobrze.
Nie wiem, czy mnie nie ma.
Kurwa, kto mi wyjebał?
Krzychu.
Uch, nareszcie. Nareszcie w dobrą stronę poleciało.
Ej, będzie, będzie ciężki mecz, bo fajnie grają.
Kurwa.
O nie wierzę, serio?
Ja pier...
O kurwa, ale wjebią.
Patrz, co to było, ty?
Jest, kurwa.
Masakra. Chłopaki, kurwa.
Kurwa, ta piłka mnie tak w chuja robi.
Trafiajcie w tą piłę, bo ja tu zawału przez was zostanę.
<laughs> To nie.
Serio.
Patrz, ja pierdolę.
Ja, było blisko, kurwa.
Co to było?
Tak blisko.
Ten wieży z Białowieży ciągle we mnie wjeżdża.
Nie, kurwa, znowu.
O Boże. Boże, kurwa, nic nie robi najwięcej punktów.
Ja pierdolę lagi.
O, bo piła idzie.
Nie, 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 nie.
Ten tylko tylko lagi. Jo! Ten, ten tylko ciągle we mnie wjeżdża, pozdrawiam.
Ten co odpierdolił, ty.
Pusta!
Nie, bo ten już jest.
Jedziemy.
Patrz!
Gol!
<laughs>
Ale piękna bramka. Mister Adamo piętnaście co uderzył przy słupku. <laughs>
Ja siny.
Co nie?
Jak to kurwa poszło? O ja pierdolę.
Ślicznie.
Takiego czegoś to nie widziałem jeszcze.
Hmm.
Sorry, no problem.
Nasza bramka. Yy,
Adam piła.
Ja, ja stanę.
jedź któryś, bo ja jadę po nitra, jest w stanie któryś tam musi jechać.
Patrz.
Leć ta Brandam. Ja pierdolę.
<laughs> Dzięki.
Patrz, Adam, kurwa, gdzie ty jesteś? Patrz!
Boże, co za downy!
<laughs> Ups, ej.
Ja tak Adamowi wyjebałem pod bramą, że ty jebałem siny.
Ups. <laughs> Ej, Bolek mi tak samo wyjebał jak ten gościu w tą piłę.
Patrz.
<laughs> Też od
Boże.
Jebał się sam.
słupka się odbiłem.
On nawet się nie pomalował, ty. To semi-pro był chyba.
Ja siny, nie? Tam pro, dwóch pro jest.
Jadę po nitro. Jedź Tanas.
Ja na piłę. Patrz, nie było nikogo tu.
A oni... Dobra, jedź Adam.
No już nie grają chyba. No nas odbiją.
Oni grać nie potrafią.
Zrezygnowani troszeczkę przez ten.
Patrz, nie trafił w piłę.
Samobuje.
Kurwa, że nitro miał, ja pierdolę.
To się wróć, Adam mnie chwilę popilnuje, a ty się wróć po nitro.
Zostaw.
Po co jak ja kurwa piłę biorę?
O w pizdu.
U, nie wiem gdzie piłka.
Lagi.
Nie.
Kurwa nie.
Spokojnie, easy.
Pusta.
Adam tu ja pierdolę.
O Boże, serio.
Co to było?
Nie, nienawidzę tych ni- To jest to nitro podwójne i wtedy tak to fajnie
Kurwa, się minąłem.
Adam na pełnej, Adam na pełnej poszedli.
leci. No, bo ja zawsze naciskam to, to nitro jebane, co nie? A ono potem przyspiesza, ja nie lubię tego.
Kurwa, wjebał mi się.
Co tam się dzieje? Co się dzieje?
Ale ładnie ich przerzuciłem wszystkich. Fajnie ich wszystkich przerzuciłem.
Strzelcie coś, to bym sobie wyjechał z tej bramy, bo mi się tu nie chce stać.
Zobacz,
Czekaj może.
O, o, o.
jakie piękne środkowanie.
O.
Ja, to powinna być moja bramka.
O, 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 o. Pierdolnie. Jebnie. A nie wychodzę.
Zaraz bomba pierdolę.
Adam się tu czai, jakby chciał strzelać, kurwa, w moją bramę.
Tak.
Adam, kurwa, powinieneś już jechać w to.
Moja? Patrzcie to.
Kurwa, nitro mi zajebali w chuj.
Wyjechałem.
Aj, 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 aj. Palcerek chciał bram... Kurwa, lagi. Nie, nie teraz. O, dobra,
Zajmij się
Spokojnie, jak na
piękny
do nas.
wojnie.
kopy. Kurde, mam taki lag, że nie, nie, nie mogłem nitra, nie chciał nitra nawet wziąć, nie?
Bo się sam sobie wpierdoli. Adam twoja.
Gdzie? Coś ten internet mnie wkurwia, a w poniedziałek do nich zadzwonię.
A pierdolę.
O kurwa,
Pierdolę.
Dzwoń.
nie widzę piłki.
Kurwa, jak mnie wyjebał.
Ono tu jest.
O Boże. Moja.
O, brawo. Minuta do końca, panowie.
Kick
Kurwa.
Ole wrąbał.
Zajebał piłę.
Gol. Nie.
Nie widzę.
No chciał, no.
I jest w bramce i gol.
Boże, ja pierdolę.
No.
W ostatnich sekundach wjebali.
Ale przypierdoliła.
Ja jebie.
Nie no, jeszcze nie w ostatnich.
Bolek, co chciała, podbił mu jeszcze fajnie.
To jest najgorsze, jak ta piła jest kurwa nad tobą, nie wiadomo co z nim robić.
No to...
Dobra, Tanas leć pierwszy, ja na drugą.
Jadę. Patrz.
Brawo, gol. Nie wierzę.
Co?
Czemu nikt nie krzyk...
Nie wierzę, pier.
No czemu nie krzyknęliście, że ten, że nie wyszli? Chuj, kontra.
Skąd mogę wiedzieć?
Idź tu na bandę, wyjeb to, wyjeb to, wyjeb, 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 szybko! Kurwa, bo on już jechał.
Moja? No bo o to
Nie myślę.
trzydzieści sekund.
chodziło.
Patrz, wchodzi kurwa w chuj.
Pierdolni. Patrz!
Ciekawe, co zrobię.
Ja
Ja pierdolę, super.
Jak?
pierdolę, że nitro miał, kurwa ma.
Jebnij to, Adam, brawo.
Nie miałem nitro, więc gówno z tego.
Kurwa. Myślałem, że wyjebie, kurwa.
Przydałby się... Musimy się, kurde, zmienić na dogrywkę, albo nie, nie wiem. Mam takie dziwne lagi od czasu do czasu. Ej, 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 ej!
Poczekaj, bo zaraz może jeszcze wyjebiemy, kurwa, gola, nie pierdol głupot. Jednak nie.
Ach, kurwa.
Pizda nad głową jest.
Podbiję się jeszcze.
Nie podbija. O.
Ach, chciałem jeszcze zdążyć. Kto jedzie pierwszy?
Jadę po nitro.
Ja zostaję.
Jadę po... Jedź ty, jedź ty.
Ja na piłę już.
Jedź.
Kurwek.
Pusta bramka? Nie. Zobacz, co zrobiłem! Jaki save, aureola i te sprawy.
Na ręcznym, kurwa, wchodzę. Jest, dobi!
Tanas twoja, pięknie mistrzu.
Jest.
Asysta i wygraliśmy to.
I znów po, dobi...
Easy, kurwa, win.
po dogrywce. Ja pierdzielę, porobili tam. Kurwa, brawo, Krzyku.
Kurwa, punkty jakby napierdalają.
Taki myśli...
Najpierw save, potem asysta.
myśliwy pola karnego.
I teraz powinienem być znów drugi. Ale nie wiadomo, który jestem.
Easy, kurwa.
Ja tu nie mogę się wykazać, no za dużo mnie nie.
M V P.
Znów jestem drugi.
<laughs> A ja pierwszy teraz.
Beka, beka, beka.
Gramy jeszcze jednego?
Dobra, chyba jeszcze jeden meczek, co nie?
Jo, no przecież tu mi się to wydaje, no
No, ostatni.
dwadzieścia minut.
ile?
<laughs>
Nie, ostatni, ostatni, ostatni i koniec.
Ile? dwadzieścia minut?
No serio.
To ja cztery me to ja trzy mecze rozgrywam.
No bo mamy dogrywki.
No tak.
Mamy dogrywki do tego.
Mm, dogrywki są najgorsze.
Ostatni meczek już.
To ostatni, o. Ej, o fajnie, jakbyśmy wygrali ten też w dogrywce.
Chodźcie, dogrywka z nimi. Mhm.
Nie. Chciałbym to się zakończyć zakończyć.
A ja na piłę.
Serio, Adam, jeszcze jesteś semi-pro?
Tak.
Adam jeszcze.
Kurwa, pro, pro, semi-pro.
No bo mam...
Ej, ty, tak samo.
No bo tamci są.
Zobaczymy.
Co graliśmy z nimi?
Bo mamy, ja mam chyba jeszcze osiemnastkę, więc...
Oni też są pro, pro i semi-pro.
Dobra.
Jedź któryś.
A kurwa.
Teraz będę to próbował inaczej to wyciągać.
Z buta będziesz wjeżdżał?
Nie. Jak na starcie to będę tak szybciej podjeżdżał troszkę. Kurwa, nitro mi zajebali w chuj.
Pięknie, Baloś. Oluju, co on zrobił?
Kurwa, kto mi wyjebał z przodem?
Kurwa, chłopaki, nie. Dostaw. Czekaj, idę w to.
Dobrze. Patrz, to wchodzi.
Idź ją do bramki zgiełkej.
Zrobił to samemu.
Gdzie asysta dla mnie, kurwa? Dotknę piłę.
Piłka leciała do prostej bramki, pustej bramki, więc <laughs> zrobił to samego.
Ale to sobie fajnie uderzyłem to. A tu jeszcze przyjęcie jakie, no kurde, zobacz, sklepanie do ziemi.
<laughs> Ale mi się śmiał, kurwa, teraz mu się tak odbija gdzieś w prawo. <laughs> Pod koniec, kurwa.
<laughs> Spierdalaj.
Dobra, to ja lecę pierwszy.
Jadę.
Jedź, ja stoję już.
Wziąłeś co odjebałem?
No i to samo. Jeden jedzie po nitro.
No muszę tak robić.
Boże, widziałem co
Myślałem, że kurwa trafi.
Zostaw.
odwaliłeś, widziałem, widziałem.
Bo nitra nie miałem, sorry Adam. Bez nitra to
Kurwa.
Easy.
kurwa nie ma co grać.
Nie mam nitra. Przydałoby się.
Ja też nie mam nitra.
Kurwa.
Trochę bieda.
O Jezu. Co się dzieje?
To tamten w nitro mi zajebał, co za rudy tfel.
Brawo, brawo.
Zobacz, ja tam bez nitra. Ojeju, ten co z nitrem zrobił.
Uwaga, po bandzie idzie.
Bolek, to będzie...
Patrz.
To będzie piękna obrona. Epic save.
Epic save.
Ja pierdolę.
Pizda nad głową.
Bolek, uważaj.
Paki.
Ja pierdolę wyjebany. Dobrze.
Spokojnie, nitro mam.
Się wyjebałem, bo się wracałem na tym, na tylnej kamerce. Jest szans to. Brawo, chłopak.
Sorry, ale musiałem.
A? O kurde.
Patrz.
W ostatniej chwili żeś to zrobił, nie?
Ale po bandzie odpierdalaj cały czas. Ja pierdolę, szkoda.
Wiedziałem, że...
Oj tam,
Patent se sam po...
Wiedziałem, że ta piłka...
Tanas, Tanas! Ja pierdolę.
<laughs> Ja pierdolę.
Ja uciekłem mu, bo jak słyszałem Tanas.
Jaki słupek.
O fuck, o fuck, o fuck. Nie trafił.
Ja pierdolę.
Jadę.
Jedź, dobrze.
No tak, kurwa.
Chłopaki, wybijcie to, wybijcie. Przyjebie temu. Jest wyjebałem tego.
Dobrze.
Ja się przestraszyłem i wyjebałem.
Komu pierdolłem.
No słyszałem go, chłopaki.
A wiesz, wiesz jaki był wyczajony był? Jak, jak dzik na gazelę. Znaczy gepard. Sorry.
Boże, kurwa.
O. Wyszli?
Ta piła tak w chuja robi. To jest jeden bot.
Boże, jakie lagi.
Re.
Najgorsze to jak ta piła widzę, że leci i nagle ona tak lewo, prawo, lewo, prawo, taki z wody robi.
Adam, twoja. Kurwa, jak odjebał.
Dobry koleś przewrotny jest.
A jak zrobił.
Brawo.
Save, kurwa. <laughs> Dobrze, w chuj.
I dobra.
Wchodzi chyba. Z mojej perspektywy wchodzi.
Nie no, co to tam?
Kurwa, z mojej prawie też.
A z mojej nie.
O kurde. A z mojej tak fajnie było widać.
Tanas ją wbij tylko lekko.
Kurwa, nie miałem nic, nie wiedziałem, kurwa, co zrobić z piłą, ty.
<laughs>
Jeszcze mi jej wyjebał.
A ja chciałem ją na spuśkę wziąć i trudno.
Jadę na piłę.
Na kuś.
I Aceman.
O kurwa, trzech jedzie. Co się dzieje?
Czekaj.
Stój tu na bandzie, stój, stój mi właśnie na słupku. Brawo.
Moja.
Ten, co podał sobie dobrą kartę. Brawo, wchodź, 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 nie ma nikogo.
Niech on se wejdzie.
Aceman chciał to wbić.
Patrz!
Brawo, brawo. Ważne nie, ważne, że tam wiesz, w ich stronę.
Czekaj, bo mnie wyrzuciło gdzieś do góry.
No kurna.
O, w pizdu idzie po bandzie.
Jestem na ochławach.
Bolek. Ja nie, nic nie widziałem.
Stajcie to.
Idę, idę, poczekaj, idę sobie.
To idź piłę.
Leci.
Padnę w pierdoli gola, patrz. Co za, co za kurwa chuj.
Co za debil. Idzie po prostej przez całe boisko i strzela gola, no.
Ale pa, zobacz, to jest to wyprowadzenie. Zobacz, co ja robię za drugie wyprowadzenie, jakie piękne.
Nie, bo ty masz te, twardy samochód, który ci wyprowadza prostą piłkę.
Nie, wystarczy, trzeba ją wiedzieć, gdzie trzeba ją trafić, Krzychu.
Dobra, dobra.
No ty gra.
Masz dobrą klawiaturę.
Moca.
Pierdolnąłbym ją za bardzo...
Jadę.
Jedźcie, ja jadę po nitro. Pierdolnąłbym ją za bardzo od dołu i by poszła do góry.
Moja w chuj. Jedź, Adam.
Kurwa.
Tanasowi, kurna,
Tyryryry, ty. Idę zaraz film robić, kurwa, do rana będę siedział. O. Mhm.
podlujemy do rana.
Dawaj, Kuśka. O Boże.
O Boże.
No dobrze, że ten chociaż coś tam na bandę poszedł. Dawaj, dawaj, bo oni uderzą.
Szczknął ją.
Aj kurwa, wiedziałem.
O nie, oni tylko bot. Mamy szansę na bramkę.
Ten bot tu kurwa największą robotę za nich kurwa odpierdala.
No, trochę. Dobra, zajebali mi wszystkie, całe nitro mi zajebali.
Dawaj, Kuśka. Dawaj, Kuśka na pe-, kurwa pusta.
Kurwa.
Ja pierdolę.
Kurna, wiedziałem.
Pusta brama, nie? I się pomijaliście jak nie powiem kto.
Wiedziałem, że ten. No mówię, bez, takie, bez nitra takiego typowego, to co można właśnie w kuśkę trafić.
Weźmiesz to?
Nie.
Tak.
Jakbyście nie wzięli tego we dwóch, to bym was pozabijał chyba.
Adam kurwa pusto jest tak w dupie u murzyna.
Ej, wiecie, że jest ten dwóch, trzech na dwóch gramy.
Mhm.
Wiem, fajnie się gra, co nie?
O, już jest. Nie wiem, bot kolejny czy co?
Mm, nie.
Poluju.
Rocky.
O kurde.
Rocky Łoś i super ktoś.
Kurwa. Ten bot tutaj całą robotę robi, ty.
Bolek.
Ja jestem silny z tego bota.
Pięknie.
Jestem, kurwa, na posterunku. Ej, czemu nie dodało za nic?
No to nie był save.
No jak nie? Gdyby nie to, to przecież weź przestań.
Idzie piła w chuj.
Moja.
O Boże. Nic nie widzę.
Nie macie. Gol. Yeah, yeah. Co spierdolił Stefan? Moja.
A ja chciałem przewrotkę.
Tanasa. Moja Tanasa.
<laughs> Kurwa.
Nie ma nikogo na bramce?
Mamy szansę na bramkę. I gol. Nie wierzę, nie trafił.
Nie.
O Boże, wyjebał, Boże, na plecach go wywiózł.
Wyjebałem. <laughs> Karawanek.
Ja, ja chcę strzelić jeszcze, hat-tricka chciałem.
Ja, ja bym chciał też dużo rzeczy.
Kurwa, chciałem jeszcze bramę, ten debil wybił. Ja jebie, kurwa.
A. Kurde.
Chuj z tym, już przegrali mnie i tak.
A, ale ładnie, wygrałem ten mecz.
Wygrałem. Czy znów będę drugi?
No i kurwa, flaga wojskowa dostanę.
Niestety tym razem trzeci, szkoda. Bieda.
Porobiłem, porobiłem.
Wychodzimy do menu.
Fajnie, fajnie, fajnie się grało, naprawdę. Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy serdecznie, łapkujcie, subujcie, komentujcie, wbijcie do chłopaków.
Biało-czerwone.
I trzymajcie się do następnego, na razie i cześć, siemaneczko.
Tak. No to cześć. No siemanko, no czym ta się tam, no.
No papa.
No cześć.
No hejo.